Ostatnimi czasy słownictwo używane wobec zwierząt stało się bardzo kontrowersyjne. Jednym z takich przykładów jest mówienie, że pies umarł, bo w opinii osób bardziej konserwatywnych umierają ludzie, a zwierzęta zdychają. I oczywiście w kontekście zwierząt to słowo zdechnąć nie jest nacechowane w żaden sposób negatywnie. Ono jest nacechowane negatywnie wtedy, kiedy mówimy, że ludzie zdychają, bo wtedy tworzymy porównanie ludzi do zwierząt. Coś, co zawsze jest obraźliwe, tak? Ktoś ma pysk, to jest brzydki, ale jak zwierzę ma pysk, to to jest normalne. Później, jak już zwierzę zdechnie, to zostają po nim zwłoki. No już niekoniecznie, ponieważ słowo zwłoki oznacza coś, co zostało zwleczone. Z czego? No z duszy, której zwierzęta, jak to jest postrzegane, nie mają. Dla zwierząt ekwiwalentem słowa zwłoki jest ścierwo. I dla zwierząt jest to znowu określenie całkowicie neutralne. To nabiera negatywnych konotacji dopiero wtedy, kiedy kogoś obrażamy e, tym słowem. To tak samo słowo suka w określeniu do zwierząt też jest naturalne, ale obraźliwe w kontekście ludzi. Tak samo często się słyszy o adoptowaniu zwierzęcia ze schroniska. E, adoptuje się w takim tradycyjnym rozumieniu dzieci, a zwierzęta się przygarnia. Jest to oczywiście kolejna antropomorfizacja zwierząt. I zanim ktoś bez wyczucia językowego zarzuci mi, że nienawidzę zwierząt, dodam, że sam mam trzy koty i nie trzymam ich na łańcuchu w budzie. Obserwuj źródła słów.